Wsyp cukier do ognia, a będziesz mógł grillować jak nigdy. Większość doświadczonych mistrzów grilla zna ten sekret. Jeśli lubisz grillować, wypróbuj trik z cukrem. Jest tak prosty, że nigdy więcej nie będziesz stosował nic innego. Będziesz potrzebować puszki po napoju. Weź nożyk do cięcia i przetnij puszkę na pół. Użyjemy jej dolnej części. Będzie służyła jako pojemnik. Nie musi być idealnie przecięta. Po prostu upewnij się, że nie wystają żadne ostre kawałki. Do dolnej części wlej żel do dezynfekcji rąk zawierający co najmniej 70% alkoholu. Dodaj 2 lub 3 łyżki tego płynu. Jest łatwopalny i często jest stosowany do rozpalania grilla. Ale dodaj do niego 2 duże łyżki białego cukru. Zmieszaj to dobrze, aby powstała pasta. Jeśli cukier jest drobny, będzie bardziej łatwopalny. Gdy cukier jest wystawiony na działanie ciepła, ulega termicznemu rozkładowi. W wyniku tego powstają m.in. węgiel i para wodna, które mogą się palić, przyczyniając się do podsycenia ognia. Jeśli więc musisz rozpalić grilla, wykorzystaj trik z cukrem. Zawsze ostrożnie obchodź się z ogniem i substancjami łatwopalnymi.